Dlaczego Edyta Jungowska odeszła z Na dobre na zle? Kulisy zakończenia współpracy. Edyta Jungowska rozpoczęła swoją karierę aktorska już w 1983 roku, kiedy to debiutowała w filmie Szaleństwa Panny Ewy. Z czasem pojawiły się kolejne role, a w międzyczasie pozytywnie zdała również egzamin do Akademii Teatralnej, tym samym udowadniając swój wielki talent aktorski. Rok 2000 był znaczący dla kariery zawodowej Edyty Jungowskiej. To właśnie wtedy zaczęła odrywać rolę Bożenki w Na dobre i na zle. Widzowie popularnego serialu na bieżąco śledzili relację urodziwej pielęgniarki z pracownikiem szpitala i byłym więźniem, Mareczkiem. Rolę tę odgrywał Paweł Wilczak. Edyta Jungowska zyskała sympatię wielu widzów, którzy zaczęli kojarzyć ją po charakterystycznym głosie z tak zwany chrypka. Aktorka regularnie pojawiała się również w teatrze, na swoim koncie ma ponad 30 ról aktorskich na scenie. Nie stroniła także od kamer i wywiadów. Dlaczego więc nagle zniknęła z serialu Na dobre i na zle? Widzowie byli bardzo poruszeni odejściem Edyty Jungowskiej z Na dobre i na zle. W końcu z serialem aktorka była związana aż przez 12 lat. Edyta Jungowska przyznała, że słyszała plotki o jej odejściu z powodu konfliktu. Szybko zaprzeczyła tym nieprawdziwym informacjom. Sama Jungowska twierdzi, że poświęciła się życiu rodzinnemu oraz spełnieniu innego marzenia. Edyta Jungowska postanowiła zrezygnować z roli w serialu Na dobre i na zle, ponieważ chciała rozkręcić własny biznes związany z audiobookami. Dążyła do spełnienia kolejnego marzenia, które później stało się rzeczywistością. Edyta Jungowska udzieliła wywiadu dla magazynu Uroda Życia, w którym opowiedziała o aktualnym życiu zawodowym, a także o jego początkach. Jak sama przyznaje, nie były one najłatwiejsze, ale duże wsparcie otrzymała od swojej rodziny. Edyta Jungowska poświęciła się pracy w wydawnictwie z audiobookami dla dzieci. Biznes założyła ze swoim mężem Rafałem Sabara, który był reżyserem, aktorem i scenarzysta. Była aktorka nie wyklucza powrotu do zawodu, lecz na razie czuje się spełniona, prowadząc biznes z audiobookami dla dzieci. Ostatni raz zobaczyliśmy ją w telewizji w 2019 roku podczas jednego z odcinków Ojca Mateusza. Od tego czasu nie pojawia się na ekranach.